Witam moje kochane bliźniaczki, trojaczki, w ogóle. Słoneczka, jest to czytanie na drugą połowę lipca, także zaczynamy. Nie mam czasu, trzeba gonić, bo już jest prawie 21, a ja mam jeszcze panią do czytania prywatnego, więc zaczynamy. Kochani, wiecie co zauważyłam? Ta nowa Alexa, nie wiem czy kojarzycie Amazon Echo, Echo Dot. Kurczę, wiecie co? Ona po prostu śledzi, rozumiecie? Tam, gdzie wy się przesuwacie, ona śledzi. Jak ja lubię technikę, lubię wam powiem, że jestem taka gadżeciara ogólnie, dlatego, że dla mnie rozwój jest też ważny, nie? No wam powiem, że coś wspaniałego. No dobra, moje kochane bliźniaczki, słoneczka, zaczynamy. Bliźniaczki. Bliźniaczki mi wyszły w karcie czwórki monet. I teraz tak, co w ciągu 2 tygodni? Co w ciągu 2 tygodni? Ojeju, jeju. Na co się musicie przygotować? Moje bidulki, no. Pierdziochy jedne. <laughs> Wasze nastawienie na ten najbliższy czas. No pięknie. Będzie dobrze. Intencje najbliższych waszych osób. Czego nie widzicie? Czego nie widzicie, słonka? Nie widzicie, że nie widzicie, że są dwie osoby. <laughs> I karta rada. Słońce, no pięknie. Kochani, ale coś tu się dzieje. Meine Güte. Więc kochani, tak, zaczynamy. Słonka moje. Aha, ja nie zapisałam runy dla osób spod znaku byka, ale to zaraz sobie zobaczymy. No właśnie, to była ta runa od Hala.
Othala. Dobrze, i teraz tak dla Was też, kochani, wyciągnę runę. Słoneczka, tutaj się czemuś przyglądacie. To jest tak, że ta dwójka buław mówi o przygotowaniu się do tego, aby w końcu wejść w taką pewną konsekwencję, tak? Bo tu tak jakby jest jakiś niepokój, upór przy czymś, niezdecydowanie, ale w końcu finalnie pojawia się tu ósemka monet, czyli tak jakby w końcu jakieś wejście na tryb konsekwencji. Bo co mi się tu pokazuje? Kochani, pokazuje mi się tutaj czwórka monet. To jest tak jakby niechęć ruszenia w coś innego, niechęć podjęcia działania w ogóle, niechęć podjęcia pracy, być może kontraktu, rozmów z kimś. No, każdy ma inną, słoneczka moje, sytuację, nie? Więc tu jest tak jakby trzymanie się ciągle swego, ale też taki, słuchajcie, łobuziaki moje, pewien egoizm. Być może obok Was jest ktoś mocno egoistyczny, kto nie chce widzieć nic poza tym, co sobie po prostu gdzieś tam w główce poukładał, tak? I mam też wrażenie, że jest tu pewne skąpstwo, chytrość troszeczkę, trzymanie się czegoś, co tak naprawdę, no, trzeba by było zmienić, tak? I teraz, kochani, tak, Wy w końcu nareszcie będziecie odchodzić od jakiejś rutyny tutaj, od jakiegoś takiego, słuchajcie, niespełnionego marzenia, od jakiegoś takiego rozmyślania, braku uczuć, bo tu jest, no nie, telefon mi dzwoni, momencik, kochani. Już, kochani, jestem. I teraz, słoneczka, tak, więc powiem Wam tak, że też może też tak być, że poprzez jakieś rozstanie tutaj, poprzez, kochani, zakończenie jakichś relacji, partnerstw i tak dalej, no jest tutaj z jednej strony niby jesteście zadowoleni, ale z drugiej strony jest tu jakaś tęsknota, być może tęsknota za kimś, jakaś rutyna. Dlatego wchodzi tutaj, słuchajcie, w przeciągu tych 2 tygodni być może i to zranienie się tu bardzo, słuchajcie, pokazuje, ale zranienie poprzez, to jest poprzez to, że i to jest, słoneczko, tak, słoneczka moje, że Wy, tutaj wchodzi taka energia, która bardzo dużo rani. Nie wiem, czyja jest to energia, ale jest to energia takiego działania, zdeterminowania, nastawienia na swoje spełnienie, tak? Czyli tak jakby, kochani, mi to się wyglądało, mi to tak wygląda, że to jest takie całkowite skupianie się na swoim celu, ale jednocześnie Jednocześnie brak wrażliwości tak naprawdę i tolerancyjności dla kogoś poprzez wzgląd na swoje cele i to prowadzi tutaj, słuchajcie, do jakiegoś zranienia. Nie wiem, czyja jest to energia, słuchajcie, tak, nie wiem, czyja jest to energia, ale mam wrażenie, że tutaj jest właśnie nastawienie na swój cel, tak, trzymanie się swoich racji, swojego celu. Natomiast jest tu też pewna zmienność i niekonsekwencja w zasadzie, ale również odrzucanie takich pewnych, słuchajcie, tak jakby pewnych takich zahamowań, ograniczeń, nie, po prostu tak jakby przekraczanie granic, ale w takim ujęciu, że nastawienie na siebie, tak? Jednocześnie właśnie trudno jest tu nazwać to tutaj tą energię tolerancyjną i wrażliwą, tak? Można tutaj też, słuchajcie, wyciągać jakieś takie pochopne wnioski, tak? Do pochopne wnioski i łatwo też wpadać w jakąś taką urazę. Jest tu takie łatwe wpadanie w urazę, tak? I powiem Wam, że te nastawienie Wasze to jest tak naprawdę w końcu zakończenie jakiejś takiej ciężkiej energii, bo są tu dwie karty, słuchajcie, podróży. To jest albo rozstanie, albo kontynuacja czegoś, ale zupełnie w nowatorski sposób, zakończenia takich jakby rzeczy, szans, które nie były dla Was w zasadzie szansami. Zakończenie czegoś, co tak naprawdę nie miało miejsca. To jest tak jakby wiecie, że słoneczka, wiecie, że pora chyba zakończyć takie myślenie, jak gdyby uleganiu kaprysom, uleganie kaprysom, tak jakby takie zmienne zachcianki, duży egoizm i tak naprawdę, słuchajcie, zwracanie uwagi tylko na siebie. Nie wiem, o kogo tutaj chodzi, czy o Was, czy o kogokolwiek obok Was. W każdym bądź razie dzieje się tutaj taka energetyka. I wiecie co? I mam wrażenie, że właśnie Wy od tego wiecie, że po prostu macie od tego odejść i wchodzicie w taką piękną, nową energię. Ten as kielichów mówi, że daje Wam się, przychodzi do Was taka szansa na oczyszczenie tych emocji, oczyszczenie serca, nowe relacje, nowe pomysły, ale już w takim flow, w takim spokoju, tak jakby odrodzenie się też tych uczuć, odrodzenie takiego rozumu, troszeczkę ta szansa do Was przychodzi. I kochani, natomiast jeśli chodzi o osoby, Z Waszego otoczenia zainteresowane Wami i Wy również nimi się interesujecie, tak, to pokazuje mi się tutaj czwórka buław, że szykuje się tu jakaś impreza w ogóle, szykuje się tutaj jakaś taka impreza rodzinna, taka radosna. Osoby te bardzo mocno skupiają się na swoim celu, ale idą w to z taką radością, z taką lekkością, gotowe są do dalszego działania, bo trójka buław, czwórka buław to jest przejście dalej, tak? To jest kontynuacja tego, co zamierzyli, tak? To też może być budowa domu. Oni się skupiają na takim swoim szczęściu, ale też na tych różnych szansach, które obok nich są. Te osoby tak jakby dały sobie spokój z taką ciężką energią, myśleniem o smutnych rzeczach, o rzeczach takich, które tak naprawdę dołują, które nie są rzeczami pomocnymi. Te dołujące rzeczy wcale nie pomagają, ta ciemna energia, tak? I Wy też w to, słuchajcie, nie wchodźcie. Cieszę się, że jest tu tak jakby Wasze zakończenie takiej energii, która była ciężka dla Was, ale w jakiś sposób też bardzo, bardzo mocno egoistyczna, tak? I pokazuje mi się tutaj, słuchajcie, że Wy w końcu idziecie po coś lekkiego, po coś dobrego dla Was, tak? I wiecie co? Czego Wy nie widzicie? Nie widzicie tej blokady na uczucia u Was, bo tu jest dwójka mieczy, ale też ktoś tutaj, nie widzicie też może tego, że pora podjąć jakieś sytuacje, które są mocno urzędowe, ale też w sposób urzędowy co do niektórych sytuacji, tak? I również pokazuje się tutaj, że być może nie widzicie tego, że blokujecie się na jakieś uczucia, odczucia, na osobę, która też darzy Was uczuciami, szacunkiem, blokujecie się na szacunek, boicie się ruszyć do przodu, ale też tutaj jest bardzo dużo plotek. Ktoś Wam po prostu też tak jakby miesza w głowie, mam wrażenie, ktoś Wam źle podpowiada, albo to są Wasze właśnie czarne myśli, takie negatywne myśli, a tutaj jeszcze są dwie osoby. Wy nie widzicie tak naprawdę być może dwóch osób obok siebie, tak? I może dwóch partnerów, tak, do wyboru, gdzie tutaj nie wiecie, kogo wybrać, ale też nie wiecie, w którą stronę iść, czy w energię odczucia, uczucia, żeby dojrzeć emocjonalnie do czegoś, czy w energię, słuchajcie, takiej zaciętości, ale tak jakby wasza energetyka, wasze postępowanie miałoby się toczyć dalej, tak? To też jest tak jakby lekarz, lekarstwo, lekarz, praca w ogóle, może też pomiędzy dwoma pracami macie wybór, tak? I tak naprawdę Lub też taką, mam wrażenie, że jest to wybór pomiędzy wygodą, gdzie ja nie musiałem myśleć o dobrach doczesnych, a pomiędzy tym, że chyba pora nauczyć się właśnie samodzielnie myśleć na temat dóbr, nie wiem, pracy, podjęcia pracy, studiów, nauki i tak dalej, i tak dalej. Więc jest tutaj ewidentnie taka blokada, takie rozmyślanie na temat, co ja powinienem zrobić. Mam też wrażenie, kochani, że nie widzicie tego, że pewne rzeczy trzeba, jest tutaj realizacja planów, czyli plany idą dalej, tak? Czyli dojrzewanie, dorastanie. I pokazuje się tutaj, że jest właśnie taka blokada, że z jednej strony chciałabym zatrzymać się w tym, co jestem, żeby nie poczuwać się do żadnej odpowiedzialności, a z drugiej strony karta mówi, że pora właśnie podjąć tą odpowiedzialność, tak? No i karta rada, słuchajcie, macie kartę słońca, macie piękną kartę do działania osoby, macie Urana w swoim znaku, więc ten Uran się właśnie pokazuje tu w Rycerzu Mieczy. Wiecie co, wy będziecie musieli nauczyć się tą energię okiełznać, bo to jest energia naprawdę bardzo ruchliwa, bardzo taka jak wicher, jak burza, ale kiedy ją okiełznacie, kiedy wy tego Urana okiełznacie, to zobaczycie, jakie dla was będzie on miał profity. Naprawdę. Teraz, słoneczka, jeszcze dla was wyciągnę runę. Runę dla bliźniąt. Jest to Sowilo, ale jaja, Sowilo, no ona mi jeszcze ani razu nie wyskoczyła. Jest to ura, jest to runa 16 i patrzcie, otworzyło mi się na Sowilo. Widzicie? Jest to runa ognia. Polepsza stan aury, wspomaga układ immunologiczny, chroni aurę organizmu, zapewnia komfort psychiczny poprzez spotęgowanie bezpieczeństwa i swobody, pomocny dla układu odpornościowego. Zdrowie, wpływ na serce i w konsekwencji na cały układ krwionośny. Pobudza podobny sposób jak kofeina. Kondycja fizyczna, popularność, dynamika, tak? No piękna, piękne tłumaczenie, słuchajcie. I aspekt pozytywny, udany wyjazd, tu jest czwórka buław, jakiś wyjazd do Was w ogóle też idzie, kochani. Udany wyjazd, spełnienie marzeń, siła woli, upór, nastawienie na sukces, spontaniczność, zwycięstwo. Aspekt negatywny, bezcelowe działanie, ślepe parcie naprzód, nieudana podróż, gnuśność, porażka, monotonna i bezcelowa praca. I teraz, kochani, tak, weźcie sobie ją do portfela, włóżcie. Ona jest jak eska. Widzicie, to odbicie lustrzane, więc to jest po prostu odwrotnie, tak? To tak widzicie. Wierzę w siebie i swoje zdrowie i ta wiara pozwala mi kroczyć ze spokojem przez każdy kolejny dzień. Piękna, słuchajcie, piękna, piękna runa. Słonka moje, ja Wam życzę tego, aby Wam się spełniło to wszystko, co najlepsze.
I przede wszystkim to dziękuję Wam za Wasze paluszki, za Wasze <laughs> subskrypcje, za to, że się udzielacie. No, energie są ciężkie, kochani, bo ten Uran w Bliźniętach, cofający się Neptun, cofający się Saturn, to jest po prostu jeszcze pełnia w Koziorożcu. To jest po prostu fix und fertig, to jest miks taki, że głowa mała, ale Wy się tym nie przejmujcie, bo najważniejsze, żeby tą energetykę zrównoważyć, bo w spokoju naprawdę podejmuje się zazwyczaj najbardziej normalne i celowe decyzje. I tego Wam, kochani, życzę. Wszystkiego dobrego.